Dobra, witam ponownie. Już miałem jechać do domu, ale uznałem, że kurde, za szybko, więc jeszcze wjadę z powrotem do lasu i spróbuję znaleźć te hopy. Pokazać je, jak to wygląda mniej więcej z bliska. Nie wiem, czy ktoś z tego korzysta, czy to już zostało już takie porzucone. Nie no, zawsze jakaś garstka chłopaków jeździła w tych rowerach. Więc myślę, że te hopy dalej są. Nie wiem, na ile ten las tak słynie wśród grupy tych rowerów downhillowców, rowerzystów downhillowców, ale myślę, że jest to takie dosyć znane miejsce dla ludzi, którzy są w temacie takich zjazdowych szaleństw rowerowych. O, zaraz będę wam tu sapał. Nie chciałbym. No ale tylko chwilę trzeba pocisnąć. O, i zaraz spróbuję podjechać pod te hopki, pokazać, o co chodzi, jak to wygląda. Nie wiem, czy tu już nie ma jakichś pierwszych. Coś tam widać. Chyba jakiś jest element trasy. Zaraz. Odkąd pamiętam, no 30 w tym roku miałem, to już za dzieciaka pamiętam, że już ludzie tutaj szaleli. Jakieś takie ksywki się przewijały tutaj lokalnie. Takich lepszych rowerzystów. Nie chciałbym wymieniać, bo może przeinaczę albo coś, ale kto jest tutaj w temacie lokalnego downhillu, nie wiem, czy to się nazywa downhill, czy jakiś inny rodzaj. Zawsze myślałem, że to jest downhill, tak to sobie określałem. No to byli tutaj wariaci na pewno. Zresztą no, w skateparku też mieliśmy zawsze w Trzebnicy mocną ekipę. Czy to na deskorolkach, czy na rolkach sporo, sporo ziomków. Sam trochę jeździłem. Ale ja zawsze, znaczy nigdy bez jakichś większych sukcesów. Kurde, nie wiem, gdzie te hopy są. Nie wiem. Jeszcze pojedziemy w górę. Tu chyba już jest jakiś element tej trasy. Nie wiem, jak to było. Więc trzeba kawałek jeszcze podjechać. Kurde. Coś nie tak. Tu pojedziemy w tą stronę. Cały czas się nagrywa. To dobrze. O kurde. Musiałem się schylić.
Widzicie, niby ten las taki nie za duży, tyle lat się tu mieszka, ale znaleźć kurde hopy, tory zjazdowe nie jest łatwo. Nie wiem, gdzie ja wjechałem, słuchajcie. Ale chyba w dobrym miejscu jestem. Nie wiem, czy te hopy zlikwidowali, czy co. Zaraz się przejadę jeszcze w dół. Ale wydaje mi się, że... Nie wiem, czy to jakoś nie prowadzi tutaj, właśnie tutaj obok. To jest tak trochę chyba zaniedbane to jest. O, tu idzie jedna tak przy tym. Nie wiem, powiem wam. Ale coś musi być, no kurde. Wątpię w to, że ktoś to zrujnował do zera. Bo to jest kupę kopania. Bity teren. Nie wiem. Dobra. Chyba znalazłem te hopy. O, tu jest jakby jedna, ale taka już spłaszczona mocno. O kurde, niezłe tu dziury są. Kurde, gdzie to, dokąd to prowadzi? Jakoś coś tu się pozmieniało. Tu takie zawijaski fajne. O kurde, tam na dole niezłe zawijas. Powiem wam, że coś tutaj chyba przebudowali mocno. Kurde, ale to takie już dosyć styrane, ale no szacun dla ludzi, którzy to klepali. O, tam jest jakaś hopa, chyba konkretna. Ale powiem wam, że kurde, jakoś wydawało mi się, że jest więcej tych hopek tutaj. A tego tak jakby nie widać za bardzo. O, tu jakaś jest hopa. Nie wiem, powiem wam. O, tutaj można sobie pyk wyskoczyć, polecieć hen hen. Nie wiem, ale gdzieś jakoś wydawało mi się, że jest tego więcej. Nie wiem, może ktoś tutaj z lokalnie kiedyś mnie zaprowadzi i pokaże te miejsca. Wow. Gdzie wyrżnąć. Dobra, tyle ile mogłem pokazałem. Może następnym razem znajdę więcej, to na pewno pokażę, o co chodzi. Nawet ta ścieżka to szczerze to nie wiem, dokąd ta ścieżka prowadzi. Jak się okaże, że będę musiał się cofnąć. Tak po lesie to teraz trochę lipa, bo dużo kleszczy można złapać.
Co tu na boki nic nie ma ciekawego. A, tutaj wyjeżdża się przy stawach. Nie wiem, słuchajcie, gdzie te hopy wszystkie. Są też takie fajne rampy. Nie wiem, tam gdzieś tam wyżej. No kurde, widzicie, gubię się w własnym lesie. Znaczy nie we własnym, tylko lokalnym lesie. No bo to nie jest wszystko takie proste, zwłaszcza jak się nie jeździ na co dzień. No dobra, słuchajcie. To by było tyle z jazdy na dzisiaj. O, tam już ludzie idą.